Dobry wieczór wszystkim. Dzisiaj obchodzimy niestety, a może istety, moje dziesiątą rocznicę mojego kanału, którą... Znaczy, rocznicę mojego kanałów zawsze ignorowałem, bo takie... Nie wiem, nigdy nie czułem się na siłach, albo mentalnie, albo i tak dalej, żeby jakkolwiek przejmować się tym kanałem jako rocznicowo. Ale jako, że wybiła już dziesiąta rocznica, Matko Boska, ja przez te dziesięć lat się tak zmieniłem, ja pamiętam, że tutaj miał być F N A F, a skończyłem na T F dwa. No, długa historia i tak dalej, ale to nie dzisiaj. Znaczy, planowo miało być to wcześniej, czyli film o moim szczęściu i w ogóle tam i tak dalej. No ale jako, że no jestem leniwy i jakoś się złożyło, że mamy rocznicę, no to jest tutaj z nami. Jej. I ja bym bardziej potraktował jako podcast niż jakikolwiek film, bo nie pisałem w ogóle scenariusza, bo ja piszę to jeden dzień przed specjałem, czyli no, tym dwudziestym czwartego grudnia, więc nie wiem, ktoś może to potraktować jako podcast, puścić sobie, nie wiem, coś fajnego w tle. Ja może dam jakiś gameplay inny niż T F dwa, na przykład, czekaj to. Dobra, może być chyba. Znaczy jest dynamiczny, przytrzyma i tak dalej, więc nie będzie problemu. Także zacznijmy taki mały podcast, powiedzmy. Czyli to można nam by uznać jako pseudo-podcast. Kiedyś robiłem pseudo-podcasty i nie wiem, jak wam się spodoba, to może kiedyś wrócimy do tego, ale to kiedy indziej. Także zapraszam do tego mojego dziwnego podcastu. Dobrze, jak, jako że zanim powiemy wszystko o moim tym szczęściu w T F dwa, bo będziemy się głównie na tym skupiać, to powiedzmy sobie, albo ja powiem, bo ja będę o tym gadał, o śmiesznym memie, albo klątwie, zależy kto tam uważa, zwanej Klątwą Tobaja. W skrócie w niej chodzi o to, że znaczy ona się narodziła, jak dobrze pamiętam, chyba na serw-, na live'ach Benharta chyba? Albo na serwerze tam youtuberów T F-owych, znaczy w tej klątwie Tobaja chodzi o to, że jak ja gram, albo wejdę na streama, komuś powiem cześć, albo życzę mu dobrego dropa, albo nie wiem, coś jest związanego ze mną, coś obejrzycie ze mną, czy nie wiem, cokolwiek co będzie związanego ze mną, to na dziewięćdziesiąt sześć procent wyjdzie na to, że traficie najgorszy chłam. A jak już traficie na przykład na trzy skrzynki, to traficie najgorszy chłam. A z drugiej kolei, to jak ja coś bym trafił przy was i tak dalej, to oczywiście trafię najlepszą część, a nie najgorszą. Znaczy, to też jest takie fifty fifty, ale wiecie, o co mi chodzi. Znaczy, ja nie wiem, czy to chyba Obol zaczął tak bardziej mówić o tej klątwie Tobaja, czy ktokolwiek inny, ale do dzisiaj ten klątwa Tobaja jest, jak to się mówi, omawiana i tak dalej, bo na przykład ktoś mi na profilu na Steamie, w ogóle pozdrawiam tą osobę, napisała mi kradzież Australium, bo oczywiście każdy mnie uważa, że ja kradnę Australia, nie tak, że wszystko to jest tylko matematyka, nie oskryptowane, ale wiecie, o co chodzi.
Ale wiecie, zawsze śmiesznie będzie można użyć, do czegoś jestem używany, chociaż do jakiegoś śmiesznego rzeczy, czyli no, klątwa Tobaja, czyli nieszczęście dla każdego oprócz mnie. A, teraz mi się to przypomniało, że kiedyś Obol, tam jak jeszcze zanim trafił swoje pierwsze Australium, to on właśnie mówił, że to klątwa Tobaja, że on przez chyba siedemdziesiąt tur, albo siedemdziesiąt dwa, w zależności jak dobrze kojarzę, nic nie trafiał, żadne Australium, nawet profeski to mu się rzadko trafiały i tak dalej. I na, na cześć tego, że on trafił tą pierwszą profeskę, yy, znaczy dał sobie taki nick na S M G, bo to było S M G, yy, i musiał sobie to uczcić. <laughs> Szkoda, że musiał trafić najgorszą, jeden z gorszych dropów, bo chyba drugim najgorszym jest chyba Blutsauger albo Axi. Nie, Blutsauger, Blutsauger. Ale też takim jeszcze aktualnym przypadkiem, oprócz tam osób, e, co tam mi pisały na tą Steamowym tym, e, profilowym, to jest Redowski, który kompletnie, tak zwane kompletnie nic nie trafia, żadne Australium nie trafi od czterdziestu tur. No, ma jeszcze daleko do, y, wyniku Obola, ale wiecie, żart o tym, że to Tobaj mu daje klątwę, jest wieczna dalej. Ale wiecie, ja to bardziej traktuję jako żart niż jakiś, no chyba większość tak uważa, więc wiecie, o co chodzi. Ale możecie dalej używać tego, że wam Tobaj zniszczył dobrego dropa w M V M-ie. No bo wiecie, klątwa Tobaja jest wieczna. I jak chodzi o moje dropy, to wiecie, że zrobiłem ten jeden film o dropach M V M-ie, który zaskakująco, mm, znaczy ja nie wiem, jak to było zrobione, że tam dostał dużo wyświetleń, nie wiem. Ludzie chyba albo temat M V M-owy jest dalej ciekawy do odkrywania, albo nie wiem, chcieliście się dowiedzieć, na co trafiłem, bo Tobaj się chwalił zawsze, że ma dużo Australii i tak dalej. Nie wiem, ludzie może lubią po prostu temat M V M-owy, jak już mówiłem wcześniej. Jakby Obol nie był wiadomo czym, czyli leni, leniwy i nie robił cokolwiek innego niż montowaniem, bo on <laughs> tylko gra i chodzi do pracy, to mógłby być film z M V M-a, a nie ma ani nic. Też ja już zrobiłem shortsy i na temat M V M-a niż on zrobił film. Może po tym filmie zrobi, żeby mi, nie wiem, pokazać, że ha, nie jest leniwy, bo jest leniwy, trzeba to przyznać, że on jest leniwy. Ale tak, na razie nic się na razie nie zmieniło, mam osiemnaście Australium. No i moim zdaniem, dla mnie to jest dobry rekord. Niektórzy to po tylu dalej nie mają nawet jednego, albo nawet pięciu, ale wiecie, to jest kwestia szczęścia i modlenia się o Australia. Znaczy nawet, się, nawet jakbym nie zdobył już Australium kiedykolwiek, to jestem tak dumny z siebie z tego, że mam tyle Australium, czyli osiemnaście. No i miło z tego wszystkiego. Ale też była taka jedna śmieszna sytuacja, której chyba nie mówiłem na kanale, ale było coś takiego, że ja tam sobie streamowałem M V M A, był za mną Obol, bo nie wiem, Obol nie miał nic lepszego do roboty. Przypadkowo sobie wszedł Rejnik, powiedział, że jako... Znaczy ja żartowałem, że Jak ja trafię Australium, bo ja myślałem, że nie trafię, bo ja zawsze myślałem, że ja nigdy nie trafię, to ja dam ob- y, temu Rejnikowi. A wiecie, co się okazało? Trafiłem Australium i mu nie dałem, bo... <laughs> Znaczy, postaram się, no właśnie teraz czy dać? No znaczy już nie mówi, że mam dać chyba. Znaczy, no, później się go zapytam, czy on dalej chce. Ale wiecie, jak chodzi jeszcze o Australium, to mam fajnie, ale z profeskami też nie, czasami są fajne rzeczy. Ze względu na to, że no, trafiam jakieś takie droższe, Australia... <laughs> Australia już mi się tak myli, ale chodzi mi o profeski, które, no znaczy też się trafiają takie, co kosztują, nie wiem, siedem kluczy, trzy klucze, ale też się trafiają takie troszeczkę droższe, powyżej piętnastu kluczy. Ostatnio trafiłem, znaczy ostatnio kiedy grałem fan, bo teraz gram trochę rzadziej, to było profeska do snajperki, była dużo warta i się z niej cieszyłem, że ją trafiłem, bo to jest, no, dużo kosztowała, więc jest bardzo fajna. Znaczy, jedyny problem z profeskami, yy, z tymi profeskami jest to, że tutaj jest duża randomowość, jak, bo tutaj jak w przypadku specjalistek masz tylko kolory, co łatwiej jeszcze ogarnąć, to jeszcze wchodzą te wszystkie efekty, że ten kolor z tamtym i przy, na przykład jest siedem normalnie przy specjalce, to tam jest chyba trzydzieści kombinacji, więc e, powodzenia, jakby ktoś chciał trafić każdą kombinację. Eee, kombinację będę musiał zbierać na, na launcherach, czyli Liberty Launcherach, bo y, taka ciekawostka, będę zbierał każdą wersję Liberty Launchera i chyba na specjalny, ten, specjalny kistiki i profeski też się będą wliczać, bo o matko boska, będzie trzeba dużo modlić się o dobry drop, o matko boska. Ale zaskakująco niektóre profeski właśnie są droższe od niektórych Australium, szczególnie takich tańszych. Znaczy właśnie profeska do snajperki była droższa niż na przykład mój wydropiony, to był chyba minigun, co jest ciekawe. A jak chodzi o unusuale ze skrzynek, to akurat tutaj mniej mi się dobrze trafiało. Znaczy jeszcze była druga opcja z tak zwanymi Stranger Partami, ale to zaraz powiem. A jak chodzi o unusuale, jak wspominałem, to nie trafiłem zbyt ich dużo, chyba z cztery, ale, ale jak w jaki sposób w ogóle to było pik. No bo tak, jedną trafiłem dość randomowo, bo sobie otwierałem jedną skrzynkę, bo chciałem chyba jakiegoś Strange'a czy coś tam i to była jakaś skrzynka, która nawet nie miała tej czapki, bo to była czapka dla inżyniera z piorunami, która kosztowała czternaście kluczy, co było fajnym dropem. Druga czapka to była... To była all klasowa z tymi... E, z jednym z gorszych efektów, czyli konfetti purpurowym, ale była, kosztowała dwadzieścia kluczy. No i ostatnio, chyba, Bo reszty Unu nie pamiętam, ale ostatnia to była z inżynierem tym kowbojskim za zaskakująco siedem kluczy, znaczy, no patrzę na ten efekt, no i trochę jest brzydki, ale Unu to Unu i mogę sobie wpisać, że trafiłem trzy Unu. Nie liczę na to, że trafię więcej, ale miło, że chociaż ten jeden raz trafiłem Unu nie na Halloween, bo dwa poprzednie były właśnie na Halloween. Ale jak może nie miałem dobrych trafów, jak chodzi o usuale, to jak chodzi o Strange Party, to myślę, że jestem trochę mistrzem, bo jakbym tak powiedzieć, ile ich tak trafiłem, szczególnie takich, co są warte powyżej jednego klucza, to ich trafiłem chyba z około, jak wyliczyłem, chyba trzydzieści, bo ja pamiętam, że miałem na taką dobrą serię, gdzie z trzech skrzynek trafiłem właśnie Strange Party. I to w ogóle moim zdaniem jest pik ze Strange Partami i to chyba mogę tym się jedynie pochwalić. I szczególnie to mam takie Strange Party to na headshoty, na zniszczenie robotów i zadawanie obrażeń. I to jest w ogóle zacne, bo to jest moim zdaniem pik. No i jestem zadowolony z tego, że z takich rzeczy trafiam fajne te rzeczy, takie no niby na pierwszy rzut oka nie fajne, ale z drugiej fajne. Jedynie co chyba mogę powiedzieć, to to, że wydaje mi się, że przez to, że czasami mam takie łaki okresy w życiu, takie, że no nie nie miłe, to później mi odbija się tym, że mam bardzo fajne w ciągu późniejszych, no na przykład, że trafiam coś fajnego na M V M-ie. Ale to wiecie, to tylko jest bardziej teoria niż jakaś potwierdzone, bo dalej to są tylko procenty i losowość, nie jest to jakkolwiek po- obiecujące, że to będzie czy coś. Ale wiecie, można marzyć, tyle mogę powiedzieć. I to chyba tyle z tej okazji dziesięciolecia mojego kanału, który dałem trochę łaki, bo to było mówione o moim szczęściu. I mam nadzieję, że chociaż posłuchaliście mojego krap-, krapowatego głosu. No i mam nadzieję, że dobrze się bawiliście, chyba. I mam nadzieję, że wam się gameplay spodobał, taki inny niż zazwyczaj. Bo czasami, żeby po prostu nie było tego samego. I też ja lubię tę grę, co teraz leci na ekranie i jest fajna. Także to tyle z dzisiejszego podcastu, odcinka. Wesołych świąt i wesołej Ruski.